Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Eksyriusz, a to jest kolejny odcinek z gry Half-Life. Skończyliśmy w tym miejscu i zaczynamy w tym miejscu. Nie, szybkiej windy nie będę robił. Dobra. Tych wielkich nie będę, bo je się długo niszczy. Dobra. Lecimy tak. Jak już usłyszeliście, mam nowy mikrofon. Pewnie to słyszycie? Będę teraz wam tak nosem wciągał powietrze. Tu, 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 tu. Zaciągnąć nosem. Dobra, zostawiam cię. Wiem co czujecie. Wiem, że to spieprzyłem. Ale i tak go z pistolciku o, widzicie? Tak. Pokazałem wam, jak się nie robi. Nie stójcie w miejscu i nie strzelajcie, bo to naprawdę źle będzie. Jep, jep, jep. Tutaj, jak dobrze pamiętam, idziemy do góry i tam będzie ten helikopter. Helikopterowy samolot. Helikopterowy. To będzie nowy rodzaj pojazdu latającego, nazwiemy go. Tu jest kratka. O, już tam wybucha.
Gdybym miał granat do granatnika, to kurde, co mi tykasz? Co mnie dotykacie? Tymi pistoletami na wodę. Na kulki do ASG. O kurde, granat. Gdzie biegniesz? Do apteczki nie ma apteczki. Tu, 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 tu. Nawet w najgorszych sytuacjach można się bawić. Zapamiętajcie to. Go! Go, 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 go. 38 życia, no dużo, naprawdę. Możemy tam iść teraz? O, zepsuli bunkr. Nie no, muzyka w tej grze to szaleje. O kurde, pamiętam to. Kurde. A już było tak dobrze. Kurde, co to miało znaczyć, panowie? Co wy, kurde. Zastanawialiście się, czemu oni chcą nas zabić? Otóż powiem wam, czemu oni chcą nas zabić. Oni chcą nas zabić, bo też się jeszcze, no szczerze mówiąc, niedawno o tym dowiedziałem. Oni chcą nas zabić, ponieważ nie chcą, żeby byli świadkowie tego eksperymentu i żeby jakby nigdy nic. Wiecie, nie było eksperymentu żadnego, tylko takie... Nic nie było, ludzie kłamią i... Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jak pamiętam, jak dobrze pamiętam. Spieprzać, kurde. Że tam będziemy później i jesteśmy... Kurde, dlaczego się wróciłem? Kurde, czas. Dobra, jeszcze mamy dużo czasu.
Mikrofon za blisko. Kurczę, właśnie nie pamiętam, czy tam dalej się szło jeszcze. Dobra, moja wina, przepraszam was, ale... No. O. Albo tam nie idziemy, bo tam... Kurde. Kurde. Dobrze idziemy. Kurde, tylko nie jestem pewien. Nie pamiętam. Aha, czyli że się cofamy, no to by wychodziło, no. Tak cofamy się, kurde. Kurde, zgubiłem się.
Wiem. Szliśmy dobrze. Dobra. Kończymy w następnym odcinku, to ten znajdziemy. Czyli lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego. Cześć.